Look, Chandler, if this is about the party last Saturday, I
Co do sobotniej imprezy, zamknij się, nie chodzi o ciebie, a o niego.
Shut up. This isn't about you. It's about him. I want to know how Golden Boy over there does this.
Chcę wiedzieć, jak to robisz.
Hey, man, where'd you get that thing?
Skąd to masz? Zamknij się.
Like I said, I wasn't talking.
Nie mówię do ciebie.
So how'd you do it, freak?
Jak to robisz?
Stop it, man. Look.
Przestań.
Joke Boy over here doesn't have half the brains to get the marks he does.
Nie ma połowy rozumu na jego zwykłe oceny. Raptem szóstka.
And then suddenly perfect marks. From zero to hero.
Od zera do bohatera. Jak to robicie?
So how'd you do it? How did you cheat for it?
You're crazy, crazy.
Zwariowałeś.
My dad wants me to go to Harvard, but the problem is, is I just don't have the marks.
Ojciec chce, żebym poszedł do Harvardu, ale nie mam dobrych ocen.
But that's gonna change.
Ale to się zmieni, bo to, co robisz dla niego, zrobisz dla mnie, rozumiesz?
Because whatever you do to get this loser to the top, you're gonna do for me. So do you get the picture?
Why should he do anything for you?
Dlaczego mamy to robić?
Let's just get out of here.
Wynośmy się stąd.
Yeah, sure. After I teach this guy some manners.
Pierw nauczę go manier.
Afternoon, boys.
Witam.
Say, now, aren't you fellas a little late for class?
Nie pora na lekcję?
Well, what do you know?
Skąd pan wie?
We must have lost track of time.
Straciliśmy poczucie czasu.
Here you go.
Proszę.
I'll catch you guys later.
Do zobaczenia.
Hi.
Cześć.
Right. The janitor.
Woźny.
And the other guy.
I jeszcze jeden.
Did you know you were under surveillance at that point?
Wiedziałeś, że cię obserwujemy?
I wasn't sure.
Nie byłem pewien.
I had bigger problems.
Miałem problemy. Jak ucieczka z łazienki w jednym kawałku?
Yeah, like you and your buddy escaping from that washroom in one piece.
Um, all I really knew was that Miss Donner was different from all the other teachers.
Wiedziałem, że pani Donner jest inna.
What happened when Chandler and his gang threatened you?
Co się stało po zastraszeniu was?
Things just got worse.
Było coraz gorzej.
That was when I first had the vision.
Wtedy była pierwsza wizja.
Love those guys.
Kocham ich.
I knew something like this was bound to happen. I knew we were gonna get found out!
Wiedziałem, że do tego dojdzie.
Yeah, yeah, Steven, you're right.
Wiedziałem, że nas znajdą. Tak, zawsze masz rację.
Come on, let's just get you home.
Wracajmy do domu.
What's wrong? What's wrong?
Co się stało?
No, nothing. Come on, let's get out of here.
Nic. Chodźmy stąd.
And, uh, I saw it so clearly, and, and, and I knew then that Harper was gonna die.
Widziałem tak wyraźnie. Wiedziałem, że Harper umrze.
After you were threatened, we realized you were at risk.
Doszliśmy do wniosku, że jesteś zagrożony.
Things were getting dangerous.
Było niebezpiecznie.
We could no longer work covert.
Musieliśmy się ujawnić.
So we decided to try and approach you through normal channels to protect you.
Chcieliśmy dotrzeć do ciebie, aby cię chronić.
Yeah, sorry. I
Przepraszam.
was a jerk.
Byłem dupkiem.
Hi.
Oh, uh, go ahead, search it.
Proszę przeszukać.
Huh. I just want to talk to you.
Chcę porozmawiać.
My name's Connor Doyle.
Jestem Connor Doyle z niezależnej grupy badawczej.
I'm with an independent investigation organization.
Wyjaśniamy fenomeny.
We look into unexplained phenomena.
What do you want?
Czego pan chce?
I know you're special, Corey.
Jesteś wyjątkowy. Chcę ci pomóc.
I want to help you if you'll let me.
You know, I'm really late and I gotta go.
Późno już i muszę iść.
Corey?
So this X-Files geek shows up and tells me I'm special, and you think I'm overreacting.
Głupek z archiwum X mówi, że jestem specjalny i mam być spokojny?
You're being paranoid.
Masz paranoję.
I don't think so.
Nie sądzę.
Where's your smart mouth now, dope boy?
Nie cieszysz się?
Listen, seeing as you were so kind to offer me the test the last week's chem exam, I got an even bigger task for you.
Po tym, jak dałeś mi wyniki testu z chemii tydzień temu, mam teraz większe zadanie.
I want the S A Ts by Saturday.
Egzamin wstępny do soboty.
You got that, freak?
Łapiesz?
You know, everything always works out.
To zawsze działa.
Oh, man. Man, what the hell's wrong with you?
Co z tobą?
I mean, every single time we hang out now, you act like as if I'm dead.
Zachowujesz się, jakbym już nie żył.
Don't say that.
Nie mów tak.
So what do you see?
Co widzisz?
Nothing.
Nic.
Look, man, just give him the answers and we'll never see that jerk again.
Daj mu odpowiedzi i nie zobaczymy go już.
I mean, everything will be fine, right?
Wszystko będzie dobrze, prawda?
Right?
Yeah, right.
Why didn't you tell Harper what you saw?
Nie powiedziałeś mu.
Did you think he wouldn't believe you?
Myślałeś, że nie uwierzy?
No, the thing is, he would have totally believed me.
Uwierzyłby. Wszystko, co widziałem, było prawdą.
I mean, everything else I saw came true.
Dlaczego nie to?
Why not this?
Yes, but he could have panicked, Corey, or worse, ended his friendship with you.
Mógł spanikować lub, gorzej, zerwać przyjaźń.
What if it wasn't true?
A jeśli to nie byłaby prawda?
If, if only I could go back in time, I could warn him and he'd be alive.
Gdybym mógł cofnąć czas, ostrzegłbym go i żyłby.
So you weren't certain you were always seeing the future?
Nie byłeś pewien, że widzisz przyszłość?
I wasn't sure of anything. I, I thought it could still be hit and miss.
Mogłem trafić i pomylić się.
I mean, it seemed real, but what if it was just my imagination?
Wydawało się prawdziwe, ale może to tylko wyobraźnia.
What changed your mind?
Ale zmieniłeś zdanie.
The visions just kept getting stronger.
Wizje były silniejsze, intensywniejsze.
I mean, really intense. I thought maybe I could use the visions, you know, if I could see the future, why couldn't I,
Pomyślałem, żeby ich użyć. Jeśli widziałem przyszłość, to mógłbym...
Alter it?
yeah, change the future?
zmienić ją? Tak. Zmienić przyszłość.
And I knew if I kept giving the answers to Chandler, he would never leave me and Harper alone, but I thought, you know, I can see the future.
Wiedziałem, że jeśli dam odpowiedzi Chandlerowi, nie da nam spokoju. Myślałem, że widząc przyszłość, mogę to wykorzystać i ją zmienić.
What if I can use this information to make it different?
I przyszedłeś do nas.
That's what made you come to us.
I really thought you guys could help.
Myślałem, że pomożecie.
I'm ready
Jestem gotowy.
Ready for what?
Na co?
to talk to your boss.
Porozmawiać z pani szefem.
Your real boss.
Prawdziwym.
Corey, when did you first start seeing into people's minds?
Kiedy pierwszy raz zajrzałeś do ludzkiego umysłu?
About a year ago.
Rok temu.
Uh, when my mom died, I started hearing voices in my head.
Mama umierała i zacząłem słyszeć głosy innych ludzi.
Other people's voices.
Now tell me about the visions.
Opowiedz o wizjach.
Are they different?
Są różne?
They're the future.
To przyszłość.
I can feel danger, and I know when something bad is coming.
Wyczuwam zagrożenie i wiem, kiedy to się stanie.
How do you feel at the exact
Jak to
It seems he
moment?
wyczuwasz?
has two distinct powers, telepathy and precognition, one reinforcing the other.
Ma dwie zdolności. Telepatię i jasnowictwo. Jedna wzmacnia drugą.
That's a lot to handle for a sixteen-year-old.
Dużo jak na szesnastolatka.
Corey, I don't already know.
So he reads minds and can somehow see the future of that person?
Czyta w umyśle i widzi przyszłość tej osoby?
He sees specific images in others' minds, what the
Widzi obrazy w innym umyśle, na przykład co
Trying to help.
teacher is planning on putting on the test, for example.
nauczyciel da na teście. Jak przewiduje przyszłość?
How can he predict future events?
Wie, kiedy coś się stanie.
He seems to know when things are about to happen.
Jego moc się rozwija wraz z rozwojem hormonalnym i fizycznym.
His power is still developing. It's similar to his hormonal and physical development.
To wielka przemiana.
He's going through massive changes.
All right.
Why do you think he came to us?
Dlaczego tu przyszedł?
Fear?
Strach.
So let's continue, shall we? Are there any visions that keep recurring?
Czy wizje powtarzają się?
That's why I came here.
Dlatego tu jestem. Nie mogę tego tłumić ani powstrzymać.
Okay, I can't shut it out, and I can't stop it, and it's Harper's death, and I can see it so clearly.
To śmierć Harpera, widzę to wyraźnie.
You know, that's why I came here.
Dlatego przyszedłem.
We have to stop it from happening.
Musimy to powstrzymać, ratować go.
We have to stop Harper from dying. You know, I have to go to him.
Muszę iść.
Hey, have you seen Harper?
Widziałaś Harpera?
Cover the first and second floors.
Parter i piętro.
There's no sign of Harper.
Harpera nie ma.
Where'd Corey go?
A Corey?
He just took off.
Wyszedł.
He said he'd be faster on his own. I promised to meet us out front.
Powiedział, że będzie szybciej, będzie czekał przed wejściem.
I don't like this, Lindsay.
Nie podoba mi się.
Damn it.
Cholera.
Well, thanks for coming.
Nareszcie.
I like before and after pictures.
Lubię zdjęcia przed i po.
Harper?
Where you been?
Gdzie byłeś?
Busy reading minds, I hope.
Pewnie czytał w umysłach.
That's right, your friend over here says that you have this power to read the teacher's minds.
Twój przyjaciel wyjawił, że czytasz w umysłach nauczycieli. Super.
Pretty cool, huh? But I caught you, didn't I?
A ja mam ciebie.
All right, just let him go, and I will tell you anything you want.
Puśćcie go, a powiem, co chcecie.
Well, now, that's exactly what I wanted to hear.
To chciałem usłyszeć.
But first, never keep me waiting again.
Ale nigdy nie każ mi czekać.
Um, <laughs> it isn't even loaded.
Nie jest naładowany.
I know that it is.
Wiem, że jest.
Don't worry about it. Forget it. No!
Zapomnij o tym.
Drop the gun, man.
Chodźmy.
No! You're scared! I can feel it, your fear, and it's all because of me.
Boicie się, czuję wasz strach. To wszystko przeze mnie.
Corey, no!
No. Oh.
To widziałeś?
It was me.